No, to miłej pracy. Wychodzę na spotkanie biznesowe. Nie wiem, takie rzeczy to chyba powinny być bardziej w dokumencie niż we vlogu, ale wczoraj mama mnie moja zdenerwowała. Także nie powiem, że się dzień dobrze zaczął. Nawet nieświadomie czasem można człowieka po prostu skrzywdzić, nie dając mu wolności. Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakiś problem ma. We vlogach wszystko musi być idealne. Trzeba przełamać konwencję. Kurde, a ten co?
Kolega z tego Osmo Studio mówił, że jakieś wideowizytówki y, też robisz. To o tym, o tym myślał?
Nie, to jest jeszcze co innego. No i to jest właśnie moja pracownia na placu. Tutaj swego czasu też kręciłem parę ujęć z tego placu. Naprawdę, mając ten widok tutaj, można tworzyć fajne rzeczy. Kieślowski na egzaminie wstępnym na reżyserię miał za zadanie narysować schemat spłuczki. Więc ja już będę wiedział jak coś. Rozwalają moje dzieciństwo. Szedłem na skróty, zdjąłem już buty, dzisiaj jest luty, a to Bałuty. Cały czas coś się dzieje, zaraz przychodzi Martyna i montujemy teledysk. Na razie.
Na razie. To był dobry dzień.